Marzanna Gontarska właśnie zadzwoniła do mnie i powiedziała mi, że jest szykanowana w Polsce, że uciekła do Szwecji. Na razie jest wysłany za nią jakiś nakaz. Myślę, że tak samo niezasadny jak ten nakaz, który pan prokurator Maciej Młynarczyk wystosował wobec mojej osoby i innych osób. Pozdrawia was. Nie straciła ducha, ale odpoczywa. Jest, jest zmęczona Marzanna. Nie może być na Marszu Dmowskim na zamek, ale będzie biało-czerwona ta olbrzymia flaga Marzanny Gontarskiej i prosi was, żebyście ją nieśli na marszu. Także, także taka, taka wiadomość. Marzanna Gontarska, dzielna polska, subtelna, mądra, fajna dziennikarka. Cały czas nadaje jej M I R T V, media, informacje, relacje. M I R T V. Jest w internecie mnóstwo ważnych informacji. Telewizja Narodowa zachęca do wspierania pani Marzanny. Kochajmy Polskę, kochajmy ludzi. Ktoś robi nam krzywdę, ktoś krzywdzi naszą koleżankę. Jak będziemy nieśli tą flagę, to pomyślmy o tym, jak bardzo siły zła, siły antynarodowe posunęły się w krzywdzeniu Polaków. I trzeba to wszystko, to wszystko trzeba będzie odkręcić. No. Marzanna, trzymaj się. Czołem Wielkiej Polsce.